A witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla byków na listopad dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Rozkład będę robiła z talii Tarot Illuminati. Dobra, myślę, że wystarczy. I przyjrzyjmy się, co tutaj u byków na listopad. W przeszłości mamy zmartwychwstanie. Teraźniejszość cesarzowa. Przyszłość wisielec. Karta rada sześć denarów. Środowisko, otoczenie kochanków. Trudność król mieczy. Jak pokonać? Trzy miecze. Wynik rada cztery buławy. Na spodzie siódemka mieczy, dwa miecze i dwa denary. Czyli takie żonglowanie codziennością w taki sposób, żeby zbliżać się do swojego celu. Też jakiś tutaj był wybór, czy dokonaliście, czy nie, gdzieś w tle. Dużo niejasności i tu jakieś takie, no trochę nie, niefajne zachowanie, tak? Myślę, że tutaj mogło być, hmm, któraś strona mogła no, zachować się trochę, trochę niefajnie, tak? Dobrze. Zaczynamy od przeszłości. W przyszłości mamy sąd, a czyli właśnie taki moment, kiedy no, trzeba zrobić y, porządek, trzeba y, rozprawić się z przeszłością, y, te emocje przepuścić przez siebie y, i y, zobaczyć, co było ważne, y, co chcieli, czego chcielibyście w przyszłości uniknąć. I też właśnie wybaczyć sobie to, co nie wyszło, czy tej drugiej osobie, żeby nie ciągnąć tych tematów, żeby odciąć się i zacząć po prostu od nowa z czystą kartą. To mamy w przeszłości tą energię, wielkie arkana, ale ona jakby tutaj w tej chwili mniej jest istotna. Natomiast w teraźniejszości bardzo ładnie, może daliście sobie z tym radę, bo pokazuje się cesarzowa. Czyli panujecie nad wszystkim, jest Wam dobrze.
Czas kreacji, czas też dobry finansowy może być dla Was. Wielkie Arkana, więc ta energia myślę, że też będzie dłużej trwała. Lub to, co zrobicie w tym czasie, też może przez dłuższy czas przynosić owoce. Więc w sumie dobry też czas na zaopiekowanie się sobą, na jakieś zadbanie o siebie, może jakiś wyjazd, jakiś relaks. Więc bardzo, bardzo korzystny czas, ale tak jak powiedziałam, także na działania też super, super też finansowy, więc to jest bardzo fajnie się tu pokazuje. Oczywiście to też może być osoba, która się pojawia i jest ważna w tym momencie. A więc też myślę, że można się dużo od niej nauczyć, tej energii trochę od niej też przejąć, więc fajnie, że się pokazuje. Natomiast w przyszłości macie y, wisielca. On był odwrócony, widocznie, no, no może być to czas, kiedy to będzie odblokowany ten wisielec, ale też, no, jeżeli będziemy normalnie ją czytać, to no, czas takiego trochę zatrzymania, może to będzie krótkie zatrzymanie, ale żeby coś zobaczyć mm, z innej perspektywy. Może coś Was, może z, na przykład tu z tej przeszłości, z tego odcinania się od czegoś, może tutaj coś przyjść do Was. Może jakiś taki moment, impuls, gdzie coś Wam się bardziej tutaj rozjaśni. Więc też bardzo korzystnie. Wielkie Arkana, więc też to będzie miało większe znaczenie w Waszej, to co się tutaj Wam objawi, pokaże. W przyszłości będzie też to miało znaczenie. Będzie to rzutowało po prostu na, na to, co się będzie działo. Karta Rada sześć denarów, czyli tutaj też, żebyście zwrócili uwagę na to, czy była równowaga. Może jakaś relacja, może różnego typu, ale czy tam była równowaga? Może to dotyczy też zatrzymanie, żeby tu być sprawiedliwym. Um, Więc tutaj yy, yy, w ogóle czy w Waszym życiu gości równowaga, czy, czy właśnie yy, czy działacie w taki sposób, że ta druga strona też yy, jakby czuje się zaopiekowana, czy Wy się czujecie w jakiejś tam relacji też zaopiekowani, czy nie, czy nie czujecie się wykorzystywani, czy ta druga strona, więc to jest bardzo ważne. Może to być też z tym związane, może być tu jakieś, powiedzmy, właśnie objawienie, olśnienie, coś może Wam się e, tutaj e, e, objawić, tak? I, i to może później rzutować, fajnie pracować w przyszłości na Waszą korzyść. To, że sobie zdacie z czegoś sprawę. Natomiast środowisko, otoczenie, tutaj kochanków, czyli do, może stać przed taką sytuacją, gdzie musi się po prostu, e, musi stanąć przy jednej czy przy drugiej osobie, tak? Musi wybrać, musi dokonać jakiegoś wyboru. Może to być oczywiście wybór jakiś e, miłosny. Może to Was też dotyczyć, e, a może to jest osoba, która jest ważna dla Was i przechodzi przez jakiś proces. Niekoniecznie to musi być miłosne, ale też może być. Też może być, jak najbardziej. E, Jako trudność pokazuje się u Was Król Mieczy, czyli stanięcie przed taką prawdą, albo ktoś Wam mówi rzeczy, które wiecie, że, że ma rację, ale są no, niewygodne. No, jest to niekomfortowe dla Was, tak? Albo po prostu yy, Wy zdajecie sobie jakby sprawę z pewnych rzeczy, ale tak jak mówię, no jest to taki dyskomfort, wiecie, na czym stoicie, ale jest z tym, z tą prawdą jest jakiś problem, z przyjęciem jej, z zaakceptowaniem. I tutaj karta jak pokonać, no trzy miecze, że trzeba te miecze wyciągnąć, bo y, prawdopodobnie zdajecie sobie z tego sprawę, y, ale jakby te miecze są cały czas. A więc tu bym powiedziała, żeby przyjąć tą prawdę, zaakceptować, bo Wy już wiecie, o co chodzi. Ale no, trzeba tutaj jeszcze wyjąć te miecze. I myślę, że jeżeli Wam się uda, może właśnie dzięki też temu zatrzymaniu, dzięki wyrównaniu tej energii, dzięki temu, że nie będziecie się od czegoś odwracać, zamiatać czegoś pod dywan, to macie duże szanse, żeby tutaj osiągnąć taką małą stabilizację. Może to nawet z jakąś osobą, tak, że tutaj coś zostanie wyjaśnione i coś na nowych warunkach znowu będzie, coś powstanie nowego, tak? Bo tutaj mam też tych kochanków, tutaj powiedziałam, no trzeba zaakceptować, przyjrzeć się, jak to było, przemyśleć też, dać sobie czas, wyciągnąć te miecze, nie odwracać się od prawdy i po prostu tworzyć coś na nowych warunkach, ale też to może być cały ten proces, jeżeli to nawet nie jest jakiś powrót, to też To może owocować właśnie takim poczuciem lekkości, zadowolenia, wyjścia do ludzi i jakiejś właśnie może imprezy też, jakieś spotkania, czy w gronie rodzinnym, czy znajomych. I to też może bardzo ładnie tutaj być takim elementem uleczenia tej całej sytuacji. Dobrze. Tak wygląda czytanie dla byków na listopad dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. A ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!